Cześć, siemanko, ja jestem FiXER i zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale. Zastanówmy się wspólnie, czym jako Polacy możemy się pochwalić przed światem. W wieku szesnastym i siedemnastym była to na pewno elitarna ciężka jazda zwana husarią. Igor Tracz, wielokrotny mistrz Polski, Europy i świata w wyścigach psich zaprzęgów. Robert Lewandowski, kapitan naszej drużyny narodowej w piłce nożnej, nie zdobywca złotej piłki. Kawałki cienkiego, elastycznego i dobrze zlepiającego się ciasta napełnione najrozmaitszymi farszami i ugotowane w wodzie lub na parze, upieczone, usmażone czy grillowane. Tak, mówię o pierogach. Możemy się też pochwalić drukowaniem światła, ale tu odsyłam do internetu, bo nie będę tego tłumaczył. Jeśli chodzi jednak o gaming, a konkretnie produkcję gier, tutaj też mamy kilka uznanych tytułów za granicami naszego kraju, wydanych przez rosnące w siłę studia, takie jak na przykład C D Projekt Red, Techland, eleven bit Studios, Ten Square Games, Playway, People Can Fly, czy też The Farm fifty one i wiele, wiele innych. A co z Unlimited Games, ekipy znanej głównie z gier opartych o motyw łowienia ryb, takich jak Professional Fishing czy Ultimate Fishing Simulator? Znacie takie studio? A wiedzieliście, że tworzą też grę myśliwską? Ja tak, wspominałem o tym zresztą na filmach i streamach. Jednak w pewnym momencie pomyślałem, że ten projekt jest martwy. Dlaczego? Czas na trochę historii. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na kanale YouTube Unlimited Games wychodzi trailer Unlimited Hunting, który w trakcie tego materiału będzie wyświetlany w tle. W filmie możemy zobaczyć dziki oraz jelenie na silniku Unreal Engine i wydaje mi się, że to była wersja czwarta tej technologii. Dlaczego? Zobaczcie ten krótki materiał na kanale Mavi United prezentujący możliwości piątej generacji Unreal Engine. Widać delikatną różnicę, prawda? Choć z tego, co gdzieś przeczytałem, samo Unlimited Hunting jest przewidziane właśnie na najnowszą wersję silnika z numerem pięć, więc gra powinna być graficznie klasę wyżej aniżeli Way of the Hunter, który jest stworzony właśnie na narzędziu od Epica. Mija dzień, dwadzieścia cztery godziny. No, plus minus myślę. Na stronie dewelopera ukazuje się post, w którym chwalą się dużym zainteresowaniem pośród graczy, wskazującym na spory potencjał gry. czterdzieści tysięcy wyświetleń zapowiedzi i prawie tysiąc komentarzy pod filmami osób, które zajmują się grami łowieckimi. Czy to dużo? W mojej opinii nie. I mówię to całkiem poważnie. Myślę, że jeden porządny twórca mógłby wygenerować większe liczby, jednakże nikt nie kupuje kota w worku, więc więksi youtuberzy woleli pewnie poczekać na rozwój wydarzeń, śledząc ten projekt. Więc mimo mojego zdania, że był to marny wynik, to niewątpliwie była to darmowa reklama, więc inwestorzy, jak i deweloperzy mogli być zadowoleni. Lepiej mieć coś, jak nie mieć nic. czternastego września, jak i trzynastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to informacja o tym, że Unlimited Games pozyskało licencję na bronie czy kamuflaże. Oznacza to, że możemy się spodziewać pewnego rodzaju kustomizacji naszego myśliwego, co potwierdza chociażby ta grafika przedstawiająca buta i kurtkę. Grafiki te mam z Discorda twórców, na którym przedstawiają postępy produkcyjne.
Link do serwera znajdziecie w opisie. Możecie tam wbić i sami zobaczyć, na jakim etapie znajduje się ten projekt. Ogólnie w tym momencie chcę zaznaczyć, że bardzo dużo materiału w tym filmie jest uzyskane właśnie z Discorda, Twittera, znaczy tego, jak on się teraz nazywa, Xa, oraz Facebooka Unlimited Hunting. Kolejne posty na stronie dewelopera pojawiły się dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i trzydziestego grudnia również tego samego roku. W tym pierwszym wpisie możemy mniej więcej zobaczyć, ile będziemy musieli zapłacić za własną kopię gry, od kiedy trwają prace oraz kiedy produkt pojawi się na karcie społeczności Steam. Miał to być trzeci kwartał roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak się składa, że Unlimited Hunting nie ma tam do dzisiaj. Kolejny post przedstawia informację o tym, ile osób w danym momencie pracuje nad grą, że nastąpiła zmiana silnika z Unreal'a czwórki na piątkę, jednak o tym już wspominałem. Zarejestrowanie znaku towarowego, możemy też obadać kilka animacji zwierząt oraz dostajemy info o przesunięciu opublikowania karty społeczności Steam na nie później niż trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak już wspominałem, no nie ma tego do dzisiaj. Dostajemy też info, że gra wyjdzie prawdopodobnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Linki do tych dwóch artykułów dodaję w opisie, ponieważ uważam, że warto poświęcić minutę, aby je przeczytać. Lub też oczywiście możecie pauzować film w interesujących Was momentach. Jeżeli chodzi o główną stronę Unlimited Games, to znajdziemy tutaj jeszcze tylko jeden wpis o Hunting Simulator, dodany w strategii Ultimate Games na lata dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego ósmego, więc jest to niejako potwierdzenie tego, że gra nadal jest w produkcji, jednak przy tytule nie ma konkretnej daty premiery. Możecie to odbierać tak, że trochę narzekam na to, jak długo gra powstaje i jaka w sumie cisza w temacie projektu panuje. Nic jednak mylnego. Po pierwsze, nic mi do tego, jak długo deweloper pracuje nad swoją produkcją. Wiadomo, że chce on wykonać pracę dobrze, chce wypuścić dobrą grę A A. A dla osób nieznających tego oznaczenia wcisnę tu informację o tym, że w ten sposób klasyfikuje się gry. Projekty A A A czy też triple A to gry o najwyższym możliwym budżecie i ogromnej ilości ludzi zaangażowanych w projekt. Więc tu mamy do czynienia z grą o mniejszym impecie. Jednak to nie oznacza, że gra nie może być dobra. Nie oszukujmy się, gry myśliwskie to mała nisza graczy. Wiemy o tym, bo sami w nie gramy. Zobaczmy na statystyki Kotwa, Wotcha i może Klasika. Wrzućmy jeszcze do tego Hunting Simulator dwa. Piki graczy w ostatnim miesiącu są mniejsze niż zaangażowanie graczy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przy wypuszczeniu trailera Unlimited Hunting. A wspomniałem już, że według mnie to marny wynik. Jednak ja trzymam kciuki za rodzimą produkcję, o której porozmawiamy sobie troszkę więcej, bo nie dla historii mojego przeglądania tu jesteście. Dlaczego czekam na tą grę? Dlaczego myśl o Unlimited Hunting powoduje u mnie zastrzyk endorfin? Dwie główne rzeczy: bronie i zwierzęta. Ale po kolei. Zacznijmy od tego, że w mojej opinii gra zapowiedziana przez Unlimited Games to nie będzie jakiś wymagający symulator łowiectwa.
Spodziewam się raczej arkadowej gry z domieszką symulacji. Świadczyć może o tym screen z Discorda prezentujący podgląd zbieranej zwierzyny, który nie prezentuje miliona informacji o tym, jak pocisk penetrował zwierzę lub jakiej długości pazury ono miało. To w sumie chyba dobrze. Będzie to zatem idealna gra, by usiąść na trzydzieści minut i postrzelać do przeróżnych okazów. Choć oczywiście mogę mieć tu błędną opinię, nie wiem, jak twórcy widzą swoją produkcję finalnie. Fakt jest taki, że mają z czego czerpać inspirację. Niejako walka Way of the Hunter z Call of the Wild pokazała, co graczom się podoba, a co nie. Mam więc nadzieję, że Polacy wyciągną odpowiednie wnioski, w przekonaniu tym buduje mnie to, co już wymieniłem wcześniej: bronie i zwierzęta. Na sam start prawdopodobnie dostaniemy dwa rezerwaty w podstawowej wersji i o dziwo nie będzie tu terenu zlokalizowanego w Europie. Pierwsze miejsce do polowań będzie umieszczone w Stanach Zjednoczonych, a jakże? A zwierzęta, jakie będzie można tu spotkać, to między innymi puma, niedźwiedź czarny, mulak, indyk i wszystko to, co w zasadzie znamy. Dokładną listę widzicie teraz na ekranie, jednak motorem napędowym będzie na pewno drugi rezerwat afrykański. I teraz usiądźcie wygodnie. Słoń, żyrafa, hipopotam, lew, bawół, krokodyl, zebra, wiewiórka, góralek skalny, pawian i wiele innych. Całą listę oczywiście widzicie na ekranie. Powiedzmy sobie szczerze, jeśli coś ma sprzedać Unlimited Hunting, to właśnie ten rezerwat. To właśnie te gatunki i to właśnie nowe kalibry broni, które będą w stanie kłaść te ogromne zwierzęta. Jak na przykład czterysta szesnaście Rigby czy siedemset Nitro Express. A skoro już przy broniach jesteśmy, każda pukawka będzie mogła używać różnych rodzajów amunicji, tak jak to jest w Hunting Simulator dwa. Każdą giwerę będziemy mogli kustomizować, dodając przeróżne celowniki. Lufy, kolby, tłumiki, kompensatory, czyli coś, co zawsze chodziło mi po głowie w grach łowieckich. I to też potwierdza moją wizję gry arkadowej. Tak więc znajdziemy tu sztucery, karabiny, kusze, łuki oraz broń krótką z możliwością dopasowania ich pod własne preferencje. W grze znajdą się też dobrze nam znane wabiki dźwiękowe, jak i zapachowe przynęty, elementy garderoby czy obiekty maskujące naszego myśliwego przed zwierzyną. Znajdziemy też autorski system generowania poroży czy pojazdy, których nie znajdziemy w innych produkcjach tego typu. Ja wiem, troszkę mało informacji na temat tego produktu, ale tyle udało mi się wykopać. Dajcie znać, czy jak ja czekacie na ten projekt. Myślałem, że już dawno po ptakach, a jednak na nie zapolujemy, ponieważ pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Unlimited Games wypuścił film z Afryki, który sprytnie wmontowałem w ten materiał. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie. To tyle ode mnie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!